Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na filmik o urządzeniu do wyciskania soków. Takiej wyciskarce wolnoobrotowej. Otóż byłem na targach For Dressing Day w Katowicach i tam nabyłem taką oto wyciskarkę i chcę Wam dzisiaj tylko pokazać w tym filmiku, co znajduje się w jej składzie. Jak chodzi o sprawdzenie, jak ona działa, to będzie w kolejnych filmikach. Dzisiaj tylko chcę pokazać Wam, co w tym całym zestawie nabyłem. Dodatkową rzeczą do samej wyciskarki wolnoobrotowej był taki zestaw, co jest w środku, zobaczmy. Mamy tutaj taką pompkę do wyciągania tego powietrza i taki dzbanek na sok. I tutaj przy pomocy tej pompki będziemy mogli wytłaczać powietrze stąd. Ale to będę pokazywał przy okazji zrobienia soku. Do tego są jeszcze takie pokrywki, na przykład na słoik większy bądź mniejszy. Dostałem też takie książeczki, akurat styczeń 2022, grudzień 2021 i listopad, na przykład cuda z dyni, pachnące cynamonem i noworoczne świętowanie. I w takich książeczkach znajdują się różne przepisy, co robić z tej pozostałości, z tej pulpy, jak można zrobić drinki i tak dalej. I takie książeczki ukazują się raz w miesiącu. A teraz zobaczymy, co jest w środku. Mamy oczywiście zestaw książki instrukcji obsługi, dobrze zapakowane. Tutaj mamy taki zestaw, takie coś do czyszczenia z takimi szczoteczkami i taki zestaw różnych wkładek, można powiedzieć takich do robienia innych rzeczy. Szczoteczka do czyszczenia, taki przyrząd chyba ułatwiający otwieranie. Mamy następną szczoteczkę do czyszczenia, kubek na sok, kubek na wytłoczyny. Tutaj mamy taki popychacz, tutaj jest nadstawka i tutaj mamy ślimak. I teraz tutaj mamy tą wyciskarkę. Urządzenie jest dość ciężkie, około 10 kg waży. Ja sobie wybrałem taki kolor grafitowy, taka imitacja skóry. Jest tutaj pozycja do przodu, pozycja do tyłu, gdyby nam coś się zaklinowało. Tak to wszystko wygląda.
Jak można było zobaczyć, montaż jest bardzo prosty. Tutaj mamy wszystko oznaczone, jak zobaczcie, bardzo intuicyjnie. Tutaj mamy taki korek, szeroki wylot z tych wytłoczyn. I jeszcze raz. Teraz zobaczymy, jak to jeszcze wygląda z bliska. Dzisiaj taki filmik trochę pokazujący, jak to wszystko wygląda po rozpakowaniu, ale jak będę używał, to jest najlepsza próba tego urządzenia. Tak wygląda postawiona, złożona. Według mnie bardzo ładnie się prezentuje. Nie jest to za duże urządzenie, za wysokie bardzo. Załączymy i posłuchacie, jak ona chodzi, jak pracuje. Słychać obracający się ślimak, ale wydaje mi się, że nieźle. Myślę, że to wszystko w tym króciutkim filmiku, tak zwanym unboxingu, czyli otwieranie pudełka z tym sprzętem i tylko taka bardzo króciutka prezentacja, bardzo powierzchowna, bo najlepiej zaprezentować ją podczas pracy, ale to już w następnym filmiku. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.